Że z tych godzin korzystają dzieci, których rodzice nie są uprawnieni do tego korzystania. Czy szkoła weryfikuje, czy oboje rodziców składa, tak, zaświadczenia, że oboje pracują, stąd jakby dziecku przysługują te godziny. Jak starają się szkoły czy rady rodziców może wpłynąć na szkoły, żeby przypilnować tego tematu, bo jednak wiemy, że ilość miejsc w tych świetlicach jest znacznie ograniczona. Więc w pierwszej kolejności powinny z tego korzystać te dzieci, których rodzice są do tego upoważnieni. Jak szkoły tutaj starają się to weryfikować?
Ponieważ jestem dyrektorem placówki, więc odpowiem panu. Wcale to nie jest prosta taka weryfikacja. Oczywiście nasze regulaminy mówią o tym, że dwoje rodziców pracujących, czy matka samotnie wychowująca dzieci, tak, czy jest cała procedura. Natomiast w większości jest to faktycznie na oświadczeniach rodziców, a nie na zaświadczeniach, których nam w tej chwili nie bardzo możemy pobierać. Natomiast w sytuacjach, kiedy jest jakaś wątpliwość, są to jeszcze cały czas małe środowiska, więc mamy czasami takie, że tak powiem, takich przyjaznych, którzy przyjdą i łaskawie powiedzą, że jakaś pani tam niekoniecznie, czy jakiś pan. Wtedy po prostu prosimy rodziców indywidualnie i tylko do wglądu takie zaświadczenie możemy prosić. Chcę również powiedzieć, że świetlica poza tymi uprawnionymi też jest miejscem, gdzie jeżeli dziecko oczekuje na zajęcia pozalekcyjne, nawet jeżeli któryś z rodziców nie pracuje, a dziecko ma godzinę czekać, to my te dzieci przyjmujemy do świetlicy, tak żeby oczekiwało.
Nie, na razie jeszcze nie.
Wbrew pozorom tych dzieci jest bardzo dużo, bo nie da się tych naszych planów zajęć tak ustawiać, żeby wszystkie dzieci miały bezpośrednio przed lekcjami lub bezpośrednio po lekcjach zajęcia dodatkowe. Więc również tymi dziećmi opiekujemy się. Niemniej jednak mówię o swojej placówce, myśmy specjalnie takich problemów w tej chwili nie mieli, żeby trzeba było jakoś mocniej przycisnąć i bardziej weryfikować.
Znaczy dochodzą mi słuchy, że tutaj jakby dzieci po prostu korzystają nawet z tych godzin takich sobotnich, powiedzmy. Tak, podobno są w Kosakowie, jak się nie mylę.
Nie.
Nie?
Nie, w soboty nie pracujemy.
Ale że zajęcia w każdym razie po godzinach szkolnych, z których jakby rodzice pracują do późnego popołudnia, to że nie mają możliwości skorzystania w związku z ilością dzieci, które się tam znajdują. Czy jest po prostu jakaś możliwość, żeby tutaj pomóc czy szkołom, czy jakieś rady mają jakiś pomysł, żeby tutaj komisja może wypracowała jakiś sposób.
Dzień dobry. Ja odpowiem może na to pytanie. Jestem mamą chłopca, który uczęszcza do szkoły w Kosakowie i korzysta ze świetlicy. I jako rodzic naprawdę nie wyobrażam sobie, jakby miało według pana wyglądać kontrola mojego oświadczenia. Czy pan, żeby moje oświadczenie było ważne, które jest w ramach przepisów prawa teraz, żądałby ode mnie czego? Że ja panu dam zaświadczenie o zarobkach, czy że od Urzędu Skarbowego, czy od pracodawcy?
Ja od pani niczego nie żądam. Chodzi mi tylko...
Ile jeszcze rodzice mają składać państwu oświadczeń, zaświadczeń, dokumentacji, żebyście uwierzyli nam rodzicom, że my sobie nie siedzimy w domu, nawet jeżeli
Ale nie kwestionuję.
On ma informację, że nie wszyscy rodzice pracują.
dzieci korzystają.
Chodzi właśnie o to, że
Tak, ma
Ja
są...
taką informację.
rozumiem.
Tak, i tutaj jakby właśnie, żeby pierwszeństwo skorzystania mieli ci rodzice, te
Tak, rodzice oboje pracują.
Z tego, co wiem, to w szkole podstawowej w Kosakowie wszystkie dzieci dostały się do świetlicy i w tym, i w zeszłym roku, więc ja nie widzę tutaj problemu.
dzieci, których oboje, że rodzice nie mają możliwości zajęcia się tym dzieckiem.
Ja rozumiem, gdyby na przykład 20, 30 dzieci, bo pan do czegoś pije, nie chce pan
Ja poruszam temat, który do mnie spłynął po prostu. Nie, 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 do niczego nie
Nie no,
powiedzieć,
piję.
dostał
że
To jest źle się wydarzyło.
informację.
bo w sobotę świetlica nie pracuje, tak?
Otrzymałem informację po prostu. No to widocznie zostałem wprowadzony w błąd z tym konkretnym, ale...
I świetlice nie wykluczają dzieci żadnych. Mogą brać dzieci w zajęciach udział, które...
Wszystkie dzieci, dokładnie.
Szanowni Państwo, ja bym chciał tutaj już...
No ale słuchajcie,
Nie no, Michał, ja chciałabym...
No właśnie, zgłosili się,
zwrócili się do radnego z zapytaniem, tak.
Nie, no dobrze, no tutaj...
stąd chciałem tutaj poruszyć ten temat, jak to wygląda.
Panie radny, oczywiście, no.
Bo otrzymuję informację, no, ale w tym momencie to jest jakaś sprzeczność między...
No.
Sprzeczność. My nie odmówiliśmy też rodzicom.
Dopytał, tak.
Załóżmy na przykład, że te dzieci korzystają w sobotę z tej świetlicy, albo jakieś nieuprawnione, które
Nie korzystają,
W soboty nie ma świetlicy.
czekają. No dobra, ale tutaj jakby były takie informacje,
I to była błędna informacja, którą otrzymałem.
Znaczy nie, tutaj już bym chciał...
to są tylko dzieci.
Tak.
To są tylko dzieci. Jeżeli nawet ktoś nieuprawniony ma skorzystać, bo coś, nie, lepiej niech dziecko stoi na zewnątrz, niech mu coś zagraża, niech mu się coś stanie, bo wtedy bynajmniej zero-jedynkowo wszystko będzie się zgadzać. Do tego pan dąży?
Nie.
Nie, pan dostał, proszę Państwa.
Nie, po prostu źle tutaj zostało zrozumiane.
W soboty nauczyciele nie pracują, szkoły nie
Tak.
Rozumiem, to się wszystko zgadza.
pracują, więc to jest niemożliwe.
Ja dążę do tego, żeby wyjaśnić po prostu sytuację, żeby uzyskać informację,
Dostał zapytanie jako radny i tak.
Tak.
czy rodzice rzeczywiście Skoro mówią, że są uprawnieni, tak, że oboje pracują, mają możliwość skorzystania? Czy jest?
Każdy rodzic.
Czy jest tak, jak do mnie to spłynęła informacja?
Ale on ma inną informację.
Okej.
Dlatego chcę to wyjaśnić. I dlatego cieszyłem się z tego spotkania tutaj, żeby to...
Wszystkie dzieci korzystają, które jakby wszyscy rodzice zostali zaopiekowani, którzy zgłosili taką chęć. Nie było takiej bardzo szczegółowej weryfikacji. Świetlica nie pracuje w soboty. Ja się domyślam, o co mogło chodzić w tym pytaniu, ale
A to może na przerwie już gdzieś tam sobie Państwo wyjaśnią.
Mogę to panu wyjaśnić, ale na pewno nic jakiegoś złego się nie dzieje.
Dobrze.
Nie sądzę, żeby pani dyrektor chciała brać zaświadczenia od pracy z rodziców i tak dalej.
Ja tylko...
Owszem, świetlice są przepełnione w tych kluczowych godzinach i to na pewno w każdej szkole i zawsze tak jest.
Tak zawsze, w
I po prostu musimy sobie z tym radzić, organizując im zajęcia. Dlatego Rady Rodziców wspierają świetlice, przygotowują, jakby kupują materiały i robią inne rzeczy, są składki świetlicowe, żeby zabezpieczyć potrzeby tych dzieci i jakby na to żadnego tutaj innego lekarstwa nie znajdziemy, jak tylko dobra opieka nad tymi dziećmi. W sensie żadnej selekcji tutaj robić na pewno nie będziemy.
Jedyne, co możemy narzekać, to czasami, że mamy za małe pomieszczenia.
O, właśnie.
Ale tego się nie da tak rozwiązać od razu.
Czyli jak rozumiem, rodzice nie mają czego się obawiać, gdyż każde z ich dzieci
będzie
ma możliwość skorzystania.
Ja mogę zapewnić tylko pana radnego, że każdy rodzic, który gdzieś zgłosił chęć, że dziecko chce oddawać do świetlicy, ma zapewnione miejsce w świetlicy. No tutaj też rozmawiałem na ten temat, te zapewnienia dostawałem. Tak jak też jest zwrócona uwaga, że może być przepełniona świetlica, bo za dużo jest tych dzieci, bo miejsca niestety tutaj w placówkach oświatowych mamy bardzo mało. Jeszcze tylko tutaj głos oddam radnemu Andrzejowi Śliwickiemu i później pani oddam.
Proszę pani, się nie wypowiadała, było jeszcze.
Tak? No to Proszę bardzo.
Chciałabym nadmienić jako przedstawiciel związków zawodowych. Pani dyrektor już to powiedziała. Nauczyciele nie pracują w soboty.
Tak.
Nauczyciele w sobotę i w niedzielę mają wolne i nasze dzieci mają w domu swoich rodziców. Więc proszę o tym też pamiętać, więc absolutnie nie wiem, kto panu przekazał taką informację, natomiast
No tak. Takie pytania się pojawiają, więc muszę je zadawać, jeżeli mam szansę.
Jasne.
Pewnie by chcieli.
Dziękuję. Tutaj jeszcze pani przewodnicząca Rady Dębogórza, proszę bardzo.
Tak, ja mam prośbę od księgowej ze szkoły z Dębogórza, żeby sprostować trochę pana wypowiedź. Firma oczywiście ponosi opłaty ryczałtowe, ale są to opłaty za używanie mediów, wyparzarki i tego typu rzeczy, a nie dotyczy to zestawu stołu.
Nie dotyczy to Nie chciałem tego prostować.
Ale jest już, Czyli słuchają państwo.
ale to prawda.
Czyli tak, czyli oglądalność wzrosła. <laughs> Za co dziękujemy. Jeszcze tutaj głos panu radnemu, proszę bardzo.
Czy tu już dyskutujemy drugą godzinę, więc też nie chcę tak przedłużać za bardzo. W kwestii tych poruszonych tematów, one w większości pokazują, że musimy działać z dużym wyprzedzeniem. To nie jest tak, że my dzisiaj sobie coś zaplanujemy, jutro będzie gotowe. Czy to mówimy nawet sam przetarg, jeżeli chodzi o wyżywienie, tak, no, który trochę czasu już poświęciliśmy, wałkowany był od dłuższego czasu i na sesji, i w urzędzie, i dyrektorzy tutaj mieli wycieczki i rozmowy, więc myślę, że ten temat jest już dosyć mocno tutaj omówiony, jakby wiemy jak jest i wiemy, w czym ewentualnie jeszcze jest problem. Ja teraz jakbym chciał w temacie takim, bo to jak Pan mówił, no pomysły podsuwał też bardzo dobre, ale no dzisiaj żyjemy niestety w takich czasach, że nawet żeby takiego ludzika odblaskowego, co przy szkole w Dębogórzu został postawiony, to trzeba nawet procedurę całą przejść.
Organizacji ruchu drogowego.
Organizację ruchu akurat może nie, ale na przykład zajęcie pasa drogowego, ulokowanie, więc to tak nie jest, że ktoś wpadł na pomysł, Rada Rodziców chodźmy i stawiamy dzisiaj coś, więc to trzeba szeregu uzgodnień. Jeżeli chodzi o inwestycje, realizację tych inwestycji, czy rozbudowa, budowa szkoły w Kosakowie, cieszę się, że pan kierownik jest optymistą, żeby to optymistyczny scenariusz się zrealizował, naprawdę, bo na to czekamy, ale jeżeli my jesteśmy od maja cały czas w jednym miejscu, można powiedzieć, że stoimy i oby ta w końcu decyzja przyszła na dniach, i żebyśmy mogli ruszyć, no bo tu w tym zakresie akurat środki są jakby zapełnione, mam nadzieję wystarczające, jak nie, to pewnie będzie trzeba coś dołożyć, ale to już wyjdzie w przetargu. Jednak no, mamy zdecydowaną większość tych środków w budżecie, czy też w wieloletniej prognozie zapewnioną. I teraz odnosząc się do budżetu, tu bardzo, bardzo dobrze Pani jakby też ze swoich informacji mają wiedzę, że realizacja ulicy Szkolnej gdzieś ma ruszyć, tylko jako, że to będzie realizacja pewnie przez starostwo powiatowe. Starostwo zazwyczaj, no zazwyczaj tak się utarło od wielu, wielu lat i tak funkcjonuje współpraca ze wszystkimi samorządami na terenie powiatu i nie jest to niczym, że tak powiem, tutaj nowym. Zazwyczaj jest tak, że wszystkie inwestycje, które się odbywają w samorządzie, są współfinansowane mniej więcej pół na pół. Jeżeli starostwo pozyska dofinansowanie na tą inwestycję, to pozostała wartość jest pół na pół, tak? Więc tak to było od wielu lat, tak starostwo realizuje w sąsiednich, wszystkich innych samorządach naszego powiatu, więc tutaj też jest ważne, żeby jak ta inwestycja się będzie, pewnie będzie realizowana, ale też przy, że tak powiem, tej współfinansowaniu gminy.
Mhm. Czyli trzeba w budżecie pomyśleć o tym.
I tutaj, i właśnie teraz do tego zmierzam, no budżet, my jako radni ten budżet poznamy tak naprawdę 15 listopada, projekt budżetu na przyszły rok i wówczas będziemy wiedzieli, jakie zadania się Zostały uwzględnione, jakie zostały zgłoszone, a jakie zostały przez panią wójt uwzględnione. I też w tym międzyczasie dobrze mam tę informację też, że starostwo planuje tą inwestycję tutaj, więc czy wystąpiła ze stosownym wnioskiem do gminy, tak, my możemy sobie już sprawdzić, zapytać, więc to też nam pozwoli ewentualnie przy pracy nad projektem budżetu już w drugiej połowie listopada, z początkiem grudnia o tych wszystkich kwestiach pamiętać. I tutaj doskonale wiemy, no z dyrektorami my się akurat częściej spotykamy i też, a przede wszystkim no, dyrektorzy z panią wójt, tutaj w pracach w urzędzie, w referacie i jakby te swoje potrzeby wszystkie przedstawiają. My już wiele z tych potrzeb jakby słyszeliśmy, tych mniejszych, większych, tak? Bo czasami to jest, no byśmy chcieli tutaj dużo, dużo więcej, no każdy z nas oczekuje dużo, dużo więcej, ale na ile się da, gdzieś, nie wiem, remont łazienki, tutaj trzeba doposażyć salę i tak dalej, no te wszystkie takie powiedzmy drobniejsze, bądź też trochę poważniejsze zadania są realizowane, nie zawsze się wszystko uda, bo też budżet na to właśnie nie pozwala. I tutaj moje pytanie, bo często dyrektorzy do nas przychodzą, mówią, że w budżecie, tak jak mieliśmy, procedowaliśmy budżet na ten rok, tego nie ma zadania, to bym chciała, przepraszam, dyrektorzy by chcieli sporo, no ja akurat no, troszkę usłyszałem takie nawet słowo, może niefortunnie wybrzmiałe, ale od pracownika urzędu już byłego, to mogę powiedzieć, że dyrektorzy to mają koncert życzeń. No, taki, no trochę to można tak powiedzieć, że jest, bo się chce, no ale każdy dyrektor dba o swoją szkołę i wie, że potrzeba i też myślę, że nie bierze jakiegoś nierozsądnego wydatku ponad wydatek, który jest konieczny, tak?
O swoje dba, tak. To jest gospodarz.
Bo jeżeli tam gdzieś tam coś się, nie wiem, wali, czy tam no, kafelki już odpadają, tak? W tych toaletach, to jest remont już konieczny, a nie tylko jakaś tam drobna modernizacja, czy tam przyklejenie kafelki, udawanie, że wszystko jest okej. No ale budżet tutaj gminy niestety też nie jest z gumy i te środki są ograniczone. Jednak teraz moje pytanie właśnie, jak mam przedstawicieli rad rodziców, bo dyrektorów to my właśnie słyszymy, a przedstawicieli rad rodziców takie, co z perspektywy rodziców też, bo ja wiem, że no, dyrektorzy z rad rodziców są w stałym kontakcie, te pewnie zadania są i skonsultowane, omówione i dyrektorzy tutaj o nie walczą, a też my jako radni to mamy nawet większość tak naprawdę rady, więc tutaj radni, którzy będą w grudniu uchwalali budżet, to może jakoś wpłynie tutaj na radnych, czy też na wniesienie też do projektu budżetu, jeżeli czegoś będzie brakowało, jakieś zmiany, modyfikacje, pozwoli radnym na takie wnioski. Czy takie oczekiwania z perspektywy każdej szkół, takie powiedzmy drobniejsze, no bo tych największych to no na pewno pani tutaj pani dyrektor jedno, ale wszyscy dyrektorzy, cała czwórka nam zawsze Mówi, powtarza, niektóre to niestety są no od lat, no ale tak jak mówimy, to są tematy, które powracają. I też gdybyśmy wszyscy chcieli, żeby przy wszystkich szkołach, na przykład tak jak wspomniana sygnalizacja świetlna, bo samo to przejście tak bezpieczne, jeszcze dwie szkoły nam zostały, bo w Pogórzu no, została przy szkole nawierzchnia wymieniona, progi zwalniające, ale jakby to nie jest to, co docelowo chcemy, tak, bo ta sygnalizacja, żeby ona była tutaj pan Marcin zresztą temat
To jeszcze musi być zrobić.
przedstawił, a też on jest niekończąca się opowieść, można powiedzieć, bo to tak już trwa i trwa. Jeżeli mamy też, tym bardziej, że tam jest dojście na boisko szkolne, tak? W szkole i Pogórze, i Mosty to są dwie placówki, które, że tak powiem, w tym zakresie jeszcze nam zostały. I mam nadzieję, że to będzie zrealizowane czym prędzej. Teraz akurat tu jest to zaleta tych dziur może na ulicy Szkolnej, <laughs> że troszkę może wpływa, no jest niebezpiecznie, ale w jakiś sposób oby się zrealizował. Tutaj może wrócę do mojego pytania, czy tutaj właśnie przedstawiciele Rady Rodziców może by chcieli w zakresie tych potrzeb finansowych, jakie placówka potrzebowała, czy potrzeby, ja wiem, że do końca, dlatego mówię o
Zaraz. Sekundę tylko ja powiem i zaraz pani tutaj.
Oj, ale wywołał pan temat.
takich,
Ale teraz
Znaczy, mieliśmy pracę.
ale nie, ja bym chciał tak z perspektywy dwie, trzy takie, żebyśmy ja bym chciał przynajmniej no, usłyszeć, jak mamy tą możliwość.
spinają się tak.
No za chwilę będziemy o tym, już za miesiąc, tak, będziemy o tym budżecie tutaj dyskutować i tak naprawdę no to, że dostaniemy budżet, który się w naszym tutaj, no, naszych możliwościach, ale te zadania mogą ulec zmianie, tak, radni to finalnie uchwalać, mogą coś zmienić, mogą dodać, no, kosztem deficytu, zwiększenia deficytu, na przykład dodać jakieś zadania, no bo to wszystko jakby musi się tutaj spinać.
Zaraz. A musisz iść.
Więc już widzę kolejne tutaj, już dalej nie będę.
Jest. Tak, szanowni państwo, ja tutaj trochę, <laughs> no może nie ostudzić, ale trochę tutaj humoru wprowadzić.
Przelicz. Ostudzić.
Szedłem już do końca tutaj tego punktu, jednak tu radny <laughs>
Puszkę Pandory.
otworzył pewną puszkę, <laughs> której nie chciałem też nazwać. I jak najbardziej no jesteśmy tutaj po to, żeby państwa wysłuchać i ewentualnie tutaj wnioskować, bo jeszcze mamy tą chwilę, także po to też się tutaj spotkaliśmy. Także myślę, że tutaj członków komisji też no nie będą mieli za złe, że trochę dłużej zostaniemy. Oddaję głos najpierw tutaj pani ze związku, proszę bardzo.
Obiecuję, że bardzo szybko. Ja bym chciała tylko stanąć tutaj w obronie dyrektorów, dlatego że dyrektorzy zgłaszają gminie bardzo ważne problemy. Problemy, które są związane z bezpieczeństwem dzieci, za które bezpośrednio odpowiada każdy dyrektor. Więc ja wiem, jak to są duże problemy finansowe, bo tak jak pan radny powiedział, budżet nie jest z gumy, ale rodzice oddają do szkoły swoje największe skarby.
A tu gmina musi zabezpieczyć i zrobić wszystko nie od razu, ale etapowo. Więc słuchajcie Państwo dyrektorów, bo oni naprawdę wiedzą, o czym mówią. A bezpieczeństwo na drodze, bezpieczeństwo na boisku, na korytarzu, czy nawet te odpadające kafelki, albo innym razem drzwi w toalecie są priorytetem na dany moment, bo one gwarantują bezpieczeństwo w danej szkole.
Tak, w łazience, tak.
Więc proszę tutaj mieć to na uwadze, bo te prośby, a nie bardziej koncerty, to są związane z bezpieczeństwem dzieci w danej placówce.
Dziękuję bardzo. Jak najbardziej tak, zgadzamy się z panią, szczególnie, że tutaj no, też na szczęście mamy ich mało wypadków, ale taki się w Dębogórzu zdarzył.
Ja się z panią w pełni zgadzam, oczywiście.
Klamka w drzwiach właśnie, także no to jest temat taki, że dyrektorzy najlepiej wiedzą i to jest fakt. Dla nas jako komisji, no jedyny chyba problem, który na tą chwilę widzę, to jest taki, że dyrektorzy składają wnioski do pani wójt, a pani wójt składa nam już gotowy projekt budżetu i my nie wiemy, ile obcięła i z czego.
Wiecie, to się dowiadujemy, bo
Dlatego sugerujemy do wiadomości Rady jeszcze, żebyśmy wiedzieli, z czego.
Tak, także to nie zaszkodzi, żeby te wszystkie projekty, jednak ten budżet gdzieś tam widzieć też, no bo my nie wiemy de facto,
można, to nie zaszkodzi nawet takiej wiadomości.
Potrzebach.
jakie potrzeby są, a ile tutaj przekazano szkołom, tak, żebyśmy mieli tą wizję, no bo tak jak było słychać, no gdzieś tam koncert życzeń jest, ale to z każdej strony, całościowo gmina, także
Ale to nie były nasze słowa, to były słowa z budżetu.
Nie, nie, to a to
tak, nie, przepraszam, tak, to żeby nie wybrzmiało zaraz, tak.
Bo w tej komisji nie było takich słów nie.
państwo dyrektorzy akurat być może byli nawet na tym posiedzeniu komisji, żeśmy rozmawiali o 12 brakujących milionach, tak powiedzmy.
Już zaraz chwileczkę.
Tak.
Tak, to już w zeszłym roku
To wtedy padło, tak.
Pani dyrektor była, tak.
tak, przechodziliśmy, że one będą zapewnione w budżecie spokojnie, na tą chwilę nie możemy i to tak się przesuwało i dyrektorzy dostają takie szczątki środków, a to w tym miesiącu macie tyle i na następny miesiąc jakoś przetrwacie.
I to wtedy
Chcemy tego uniknąć. Głos najpierw tutaj pan kierownik jeszcze, proszę bardzo. Oświaty, proszę.
Ja chciałbym tylko <clears throat> tutaj dodać odnośnie planów budżetowych, o których Pan mówi, bo dyrektorzy mają obowiązek też skonsultować plany z Radą Rodziców, więc ja nie widzę tutaj problemu, żeby ta informacja, o której Pan mówi, do Państwa nie dotarła.
To dziękuję, bo wcześniej nie docierało, także tu dziękujemy już za inicjatywę, że będziemy mieć tą wiedzę.
A ja myślę, że najprościej będzie, jak my po prostu jako przewodniczący Rad Rodziców skonsultujemy się z naszymi dyrektorami, wspólnie ustalimy, na co ewentualnie chcielibyśmy jakieś dodatkowe środki przeznaczyć i wystąpimy kolejno do
Super.
tu dodatkowych środków nie ma, to
Rady z prośbą.
Jedna szkoła.
tutaj mówimy o naszych wspólnych priorytetach, może tak, na tej
Jedna szkoła.
Tak.
zasadzie, tak, bo tutaj wiadomo, że potrzeby są zawsze na te ileś milionów, a można malutki kawałek tego ciasta dostać, trzeba wybrać, który jest najbardziej potrzebny, tak?
Tak, tak. Już pani dam. Jeszcze pani Mirosława przed panią będzie i Dobrze, Pani Mirosławo, proszę bardzo.
Już uprzedziła mnie pani, również pan kierownik i tu przewodnicząca pani Sylwia Brzozowska. Faktycznie to dyrektor powinien być tą osobą, która wskazuje na potrzeby z pomocą Rady Rodziców. Wspólnie ustalone, bo tak później mamy taki dwugłos. Jedni rodzice piszą,
Na szczęście nie mamy.
Nie, no nie.
Nie, tu nie ma dwugłosu. Pani radna, tutaj
No, nie ma,
Nie,
tu tylko
nie.
pojawiały się, także
wybrzmiało to, że my nie mamy tej wiedzy, jakiej tutaj dyrektorzy przedstawiają budżet.
więc wspólnie z dyrektorami, żeby to było tak wtedy w ramach dobrej współpracy.
No bo w tym roku my się w lutym czy w marcu dowiedzieliśmy, że były jakieś zadania, które są konieczne, a one się w budżecie nie znalazły.
8 wniosków ze tak.
Nawet nie wiedzieliśmy, że taki wniosek był i że one, no też pewnie w większości uważaliśmy, że powinno to być w budżecie, no bo jeżeli nam, nie wiem, kapie na głowę, tak, że tak mówię, akurat też przypadek naszej szkóły gdzieś tam, ale pewnie mam nadzieję, że zażegnany, ale gdzieś się takie coś zdarza, no to jest chyba pilniejsze niż powiedzmy poprawa tam jakieś, nie wiem, wizualna, tak, tylko to, co jest jakby pilniejsze, no dyrektorzy to doskonale wiedzą, tak, no bo to wiem, ale jakby nie wszystko zawsze jakby jest ta pełna informacja do nas dociera, tak, i też nie wiemy właśnie co przyszło, że tak powiem, wniosek do gminy, do ujęcia w budżecie.
Tak. Na ogrodzenie, to co mieliśmy później, po budżecie.
Panie radny, wywołał pan tutaj temat wniosków, także dajmy głos teraz Radom Rodziców, żeby przedstawiły. Proszę bardzo.
To ja u nas wspólnie z panią dyrektor, pani dyrektor wie, o czym chcę powiedzieć. Więc u nas takim pilącym problemem jest dach, ekspertyza, to już myślę, że też wszyscy o tej ekspertyzie wiedzą.
Tak.
No i remont Orlika, który też już jest w stanie wymagającym interwencji po prostu.
Dobrze, to ja tutaj już się odniosę, jeżeli mogę przynajmniej. Myślę, że tutaj pani dyrektor nie będzie miała nic przeciwko, bo przecież to jest wszystko wspólne działanie.
To co wiesz.
Jeśli chodzi o Orlik, to zaszły jakieś niedomówienia tutaj w urzędzie, bo z tego przynajmniej co się dowiedziałem, to urząd wystąpił o środki na renowację tego Orlika, jednak próbowali zrzucić to na panią dyrektor, że pani przeznaczyła jakieś środki na remont tego Orlika i nie mogli wyjść.